Witajcie serdecznie już w drugim odcinku, w drugim wywiadzie na kanale Szczera Panda, a dzisiaj temat, wydaje mi się, może nawet bardziej ciekawszy niż ten pierwszy, gdyż też gość specjalny, mianowicie jest z nami pani Barbara Płaczek, która jest seksuologiem.
Specjalistą seksuologii, tak.
Dokładnie, tutaj pełnej nazwy nie podam, ale na szczęście pani mnie szybko poprawiła. E, zaczniemy od tematu, który z jednej strony wydaje się prosty, z drugiej strony wydaje się nieoczywisty, mianowicie, czy przez pandemię koronawirusa ludzie bardziej obawiają się seksu?
Czy się obawiają? Ja myślę, że na pewno nie rozmawiają, tak jak no w naszym kraju tak jest, że my nie rozmawiamy na tematy seksualne. Myślę, że nie, że pandemia tutaj nie wpłynęła na to, czy my się obawiamy seksu. Nie.
Czyli te wszystkie stwierdzenia naukowe, że przez seks tutaj jest dużo większa za możliwość zakażenia koronawirusem, to jest raczej mit. No czy wiadomo, no, gdy tam dochodzi do pocałunków czy coś, no to jest wydzielanie się śliny, dzięki czemu także transmisja koronawirusa e, może być bardziej uwydatniona w tym przypadku. Ale jako tako stosunek seksualny a koronawirus, no to aż tak bardzo się to chyba nie łączy. Nie?
Ja myślę, że jeszcze musimy tutaj sobie doprecyzować, o jakim rodzaju seksu my rozmawiamy, tak? Czy to jest przypa- <laughs> Czy to jest przypadkowy, czy to jest przypadkowe spotkanie?
Dlatego panią zaprosiłem. <laughs> Proszę przedstawić.
Myślę, że takie teraz kontakty są jednak utrudnione, tak, ze względu na koronawirus, ale też kontakty z kolei w kontaktach takich partnerskich, gdzie mieszkamy z partnerem, partnerką, mężem, żoną, to, to ten koronawirus nie ma takiego znaczenia w kontekście obaw przed seksualnością, obaw przed seksem, tak?
Dobrze, no to teraz bym chciał już tak bardziej ogólnie zapytać, jak obecnie wygląda świadomość ludzi na temat sfery seksualnej właśnie w naszym kraju? Czy ona na przestrzeni lat gdzieś się podwyższyła? Chodzi mi tutaj o dokształcanie się właśnie w tej materii, czy dalej gdzieś to tam jest forma tabu, której lepiej nie poruszać?
Mhm.
Tutaj nie ma jeszcze reguły. Na pewno świat nas otwiera troszkę na ten temat seksualności, bo ten atak cywilizacyjnej erotyzacji z każdej strony nas bombarduje, tak? Ale w takim, w takim kontekście rozmów o seksualności, otwartości na seksualność, to ja myślę, że jeszcze sporo wody w rzece upłynie, zanim tak naprawdę będziemy w sposób taki naturalny potrafili rozmawiać o tej seksualności, o swoich potrzebach, pragnieniach, fantazjach. No.
No ale z drugiej strony ludzie gdzieś próbują cały czas się dowiadywać coraz to nowszych rzeczy, czy dalej, <laughs> można powiedzieć, zostają w średniowieczu i to, czego gdzieś się tam dowiedzieli w swoim życiu, co niestety czasem w ogóle nie jest prawdą, e, po prostu na tym bazują, czy jednak, tak jak mówię, próbują gdzieś tam dowiadywać się nowych rzeczy.
Mhm. Ja myślę, że coraz częściej jednak sięgają po taką merytoryczną wiedzę. Może to jest troszkę taka, taka moja nadzieja, że sięgają po tą merytoryczną wiedzę, bo też mamy ogromny problem teraz w obecnych czasach z uzależnieniem od pornografii, z uzależnieniem od masturbacji. I to są takie, takie tematy, które już muszą nas otwierać na temat seksualności i też naszą świadomość troszkę zmieniać. Świadomość odnośnie właśnie seksu, tego, co jest dobre, złe, w takim bardzo kolokwialnym skrócie. No, chodzi mi tutaj przede wszystkim o to, żeby zwracać uwagę na potrzeby swoje i drugiej strony. Też przez x lat byliśmy pozamykani w takich strukturach, że no to kobieta jest tą, która ma dawać przyjemność i być zawsze gotowa na spełnianie tej przyjemności. I tutaj myślę, że w tym kontekście świadomość się mocno zmieniła.
Tutaj już bym chciał przejść do kwestii pani działalności właśnie obecnie w czasie pandemii koronawirusa. A niestety musimy trochę ten temat podrążyć, bo jak wiadomo, no dalej żyjemy niestety tą pandemią.
Mhm.
I chciałem zapytać, czy pani działalność w tym obecnym czasie e, ma teraz pani więcej pracy, czy mniej?
Więcej.
A to akurat ciekawe, bo by się wydawało, że jednak mniej.
Tak, kiedy była ta pierwsza fala koronawirusa, to też ja mocno się wyłączyłam, tak? Obawiałam się spotkań, spotkań online, nie wiedziałam, co będzie, też taki wysoki poziom lęku i strachu, nie tylko ze strony klientów, petentów, pacjentów, ale też ze strony po prostu takiej swojej, bo nie wiedzieliśmy, jak to ugryźć. Na chwilę obecną jednak takie sytuacje w kontekście seksualności, które mocno ludzi męczą, gwałty partnerskie, tak, gdzie ktoś łączy się chociażby z samochodu, z, z parkingu z samochodu ze mną, żeby porozmawiać, przerobić coś, co dzieje się w domu, w zamknięciu, na kwarantannie. I Ta, ta potrzeba jest też coraz większa, bo ludzie zaczęli być ze sobą często dwadzieścia cztery godziny na dobę, nie są do tego przyzwyczajeni. I
No właśnie, izolacja tutaj wpływa pozytywnie czy negatywnie?
w dwóch kierunkach. No właśnie w dwóch kierunkach idzie. W niektórych przypadkach pozytywnie, zacieśnia więzi, ludzie się otwierają na rozmowę, a w niektórych sytuacjach wręcz przeciwnie.
Aha. <laughs>
Jest właśnie ten nadmiar emocji, nieradzenia sobie z tymi emocjami, nadmiar kumulowania takiego napięcia, pretensje wzajemne do siebie i niestety oczekiwania łącznie z tą sytuacją seksualną.
Chciałbym tak ogólnie zapytać, jakie są najczęściej tematy właśnie poruszane w Pani gabinecie, bo jak wiadomo, no to są tematy przeróżne, ale jakby Pani miała na przykład podać takie trzy główne, które właśnie występują u Pani.
No myślę, że to uzależnienie od pornografii i od masturbacji, terapia partnerska i myślę, że ten seksting taki no, na wysokim poziomie w dzisiejszych czasach i tutaj najwięcej młodzieży mam z tego obszaru właśnie sekstingu, więc wysyłania sobie, przesyłania krótkich treści o charakterze erotycznym, zdjęć, filmików. I to jest taki temat, który mam poczucie w czasie pandemii też mocno rozkwitnie.
Tutaj. Mhm.
Musimy być czujni.
Oczywiście. Tutaj chciałem jeszcze zapytać, bo wspomniała Pani właśnie o uzależnieniach, czy to od pornografii, czy masturbacji, ale czy takie uzależnienie można porównywać na przykład chociażby do alkoholizmu, czy to jednak są całkiem inne warstwy tutaj?
Mhm. Nie, jak najbardziej możemy porównywać do każdego innego uzależnienia. To jest bardzo silne uzależnienie, takie, z którym osoba z, z tym uzależnieniem nie potrafi sobie z nim sama poradzić i ono zaczyna definiować bardzo często większą część dnia, tak? Pojawiają się zaburzenia snu, no bo do późna w nocy ktoś siedzi przeglądając strony internetowe i szukając coraz to nowych treści, takich, które są no, coraz to nowych wrażeń, tak, w cyberprzestrzeni.
Ja chciałem zapytać, jak Pani w ogóle jest <laughs> postrzegana w społeczeństwie? O bycie specjalistą do spraw <laughs> seksuologii, no to to nie jest taki codzienny zawód, a z drugiej strony no, można pomyśleć, że no <clears throat> fajnie, tylko jak ktoś podchodzi i spytać, co u Pani w robocie, no to teraz pytanie, od czego tutaj zacząć? Jakby Pani mogła powiedzieć, jak to wygląda właśnie z tej takiej perspektywy dnia codziennego?
Ja myślę, że no sporo, no oczywiście znajomych, bliższych i dalszych przyzwyczaiło się do tego, czym się zajmuję, aczkolwiek nadal jest to w formie takiej żartów. I tak, ja, ja to dopiero zostaję bombardowana różnymi rodzaju obrazkami erotycznymi, nie wiadomo dlaczego.
Też się zastanawiam.
<laughs> Tak.
<laughs>
I tutaj, tutaj bardzo, no nie jest to coś, czym, czym się większość ludzi zajmuje. Nie jest to temat, którego większość osób dotyka. Ja też sporo pracuję z osobami z niepełnosprawnościami wszelakimi w kontekście tym seksualnym. I mam takie poczucie, że rozmawiam o tej seksualności w taki naturalny sposób. Właśnie wychodzę z założenia, że zbyt długo była ona tematem takim tabu, jakimś niepotrzebnie wzbudzającym wstydliwość, niepotrzebnie wzbudzającym zakłopotanie, a przecież każdy bardzo chętnie rozmawia o tym, jak to wygląda. My chętnie rozmawiamy o swojej seksualności w momencie, kiedy przekraczamy już tą granicę żartobliwości, wyśmiewania tematu. Ludzie bardzo, bardzo się otwierają, dopytują. Też szkole na terenie całego kraju z seksualności chociażby osób z niepełnosprawnościami. I no, ludzie się coraz bardziej otwierają na temat, ale przez pryzmat tej seksualności swoich podopiecznych, swoich wychowanków dotyka każdy z osób na szkoleniu tej swojej seksualności. I to jest fajne, że my zaczynamy się konfrontować z tą swoją seksualnością.
To chciałem zapytać, jak na Pani życie wpływa to, że codziennie przez kilka godzin ma Pani do czynienia właśnie z tym, a nie innym tematem? Czy to się po prostu z czasem nie nudzi i czy to nie ma wpływu na to nasze życie takie prywatne? Wiadomo, o co chodzi. Czy po prostu Pani się to czasem, czasem nie znudzi?
Wiadomo, o co chodzi. Rozmawiać na temat seksualności, że mi się nie znudzi.
A czy rozmawiać to jedno, a później przejść do działania to jest całkiem inna sprawa. Wie Pani, wie Pani o co chodzi, nie? <laughs> Najlepiej tak powiedzieć.
O co chodzi, tak? No to jest właśnie to, o tym nie rozmawiamy, tak? Ten, ja myślę, że tutaj no, trzeba było by zapytać mojego partnera, tak? O satysfakcję z pożycia seksualnego.
Ale jednym zdaniem nie ma to większego wpływu. A może wręcz przeciwnie, na pewno wręcz przeciwnie.
Nie, no, ja, <laughs> ja myślę, że z każdej dziedziny trzeba wyciągać jakieś korzyści.
Dobrze, to może na tym postawimy kropkę i przejdę jeszcze szybko do jednego pytania. W sumie trochę ważnego, bo często jest takie może mylne, może niemylne wrażenie, że do gabinetu przychodzą różne osoby i te różne osoby mają też różne oczekiwania, a czasem te oczekiwania są też troszkę niestosowne wobec osoby, do której przychodzi się po daną poradę. Czy pani miała też takie przypadki, że na przykład przychodził mężczyzna i miał troszkę niemoralne propozycje wobec pani osoby?
W samym gabinecie przychodząc, nie. Różnego rodzaju oczywiście komentarze w trakcie terapii bywały.
Y, I też bardzo często w, kiedy ktoś chciał się zapisać, na przykład przez stronę na Facebooku, no to tam padały niemoralne propozycje, więc wtedy mówiłam, że po prostu ktoś myli specjalistę seksuologii od prostytutki.
Ale z czasem można gdzieś tam z tym walczyć. No na pewno pierwszy raz, gdy ktoś tak do pani napisał, no to to musiało być troszkę niemiłe uczucie, no ale z czasem pewnie gdzieś y, idzie z tym walczyć, gdzieś człowiek się do tego przywiązuje, no bo zakładam, że pani potem jakichś specjalnych kroków wobec takich osób nie wyciąga, tylko po prostu gdzieś merytorycznym, e, merytorycznym słowem to za, tak, zarzuty się odtrąca.
Tak, terapeutycznym podejściem staram się, y, <laughs> się niwelować, ale też y, osoby w gabinecie y, są tego świadome, bo w pewnym momencie, no właśnie, to jest znowu kwestia tego, że my nie rozmawiamy o swoich granicach.
<laughs>
Jeżeli ktoś przekracza moją granicę, to ja y, nazywam rzeczy po imieniu, tak? I mówię, że moja granica w tym momencie została przekroczona. Jeżeli ona zostanie przekroczona po raz kolejny, no to y, wtedy będziemy musieć się pożegnać. No bo ym, nie będzie skutecznej terapii tej seksualnej w momencie, kiedy ktoś ciągle próbuje y, kokietować czy, y, czy składać jakieś nieform- niemoralne propozycje.
Dobrze, to że tym akcentem zakończymy naszą rozmowę. Dziękuję pani bardzo za przedstawienie tych jakże ważnych informacji. No i mam nadzieję, że wpłynie to także na świadomość naszych widzów na temat sfery seksualnej, że nie trzeba się jej obawiać i można o niej, tak jak pani wspomniała, bezpośrednio rozmawiać, nie bać się tego tematu. Zgadzam się?
Zgadzam się jak najbardziej. Rozmawiajmy, bądźmy otwarci na swoją seksualność, a wtedy otworzymy się na seksualność drugiego człowieka.
Dziękuję raz jeszcze.
Dziękuję.
A my widzimy się już w kolejnym materiale. Do zobaczenia.